Nie wiem, czy to nie w Audacity.
Witam, witam bardzo serdecznie po długiej przerwie. Nareszcie jestem w stanie nagrywać. Dawno nie było filmów, a jako że wysz, wyszedł nowy napad do G T A pięć, to sobie go zrobimy dzisiaj. Już mamy gotowe przygotowania. Tylko nam pozostał finał. Nie wiem, ile będziemy go robić, w zależności od tego, w jakiej formie są nasi członkowie ekipy. Patrz to swoje ten... No to nie, to nie jest mój ten, ten salon gier. O, masz tą, tą, tą wróżkę masz.
Wiesz, w jaki sposób ma, ma te dźwięki oddzielać?
Co ty wybrałeś w ogóle? Mhm. A po co chcesz to oddzielać?
No bo mój głos chce zmienić.
Mhm.
Bo, bo słuchaj, nie...
Weź no milion siedemset, co ty? Uważaj. Uuu. Czekaj. Pa, strzelam ci. Strzelam ci, patrz. Pa, patrz, zobacz, Filip, patrz, celuję ci w łeb.
No.
Celuję ci w łeb, pa.
Fajnie.
Puuu. Odjebałem głupią sukę. <laughs>
Przejdziemy napad pod tytułem napad na kasyno. Zapraszam do oglądania.
Tak. To tam masz, masz łatwo, bo ty tam nagrywasz często, a ja co? Muszę, będę musiał się tłumaczyć. Tu mnie nie było.
<laughs> Frajer.
No nie było mnie dlatego, bo nie było kompa, było dużo problemów też. Ogólnie ten rok taki dziwny, ni?
Mhm.
Prywatne sprawy też. Takie różne, różniste, może kiedyś jeszcze o tym powiem. Pijamy się.
Jak, jak
The guys at Burger Shot just didn't
A, a, a co on tu
dobijecie?
understand.
Ojul.
robi, ten syn Michaela, ty?
You know, I had like too many ideas. So now I'm just
No mówię, że jest.
Mają problemy z tym, z doborem twarzy.
concentrating pretty much full time on the vape thing. That Snapmatic algorithm is a bitch though.
Ej, nie wiem, czy mi zaliczyło.
Ooh, hoo, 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 looking good, Uncle Les.
What? I. You know what? One more word and I'm gonna put you on a terror watch list, I swear to God.
<laughs> Lester's got a girlfriend.
Wendy, get this dope cleaning toilets. I don't want to see him for the rest of the day.
Yo, will you go clean the toilets?
Młodziej wygląda trochę Lester.
Like now?
No, bo ma inny strój taki też.
Fine.
On ma inną fryzurę
Bo to już jest po...
Ah, good.
chyba, czy mi się wydaje.
Come on, let's do this thing.
Po, bo to jest bardzo po, po tym. Po końcu tego
Time to crack that
Po fabule.
G T A pięć.
diamond, baby.
No.
No.
<laughs> That casino who would clear any one of us out,
Czemu ja mam taki strój? What the fuck? O co chodzi?
Ja tam mam, <laughs> ja tam mam kurtkę, no bo ty idziesz, jesteś tym.
leave us poor and destitute. But today, their luck is gonna run out.
Nie.
Because if there is one thing that I just love screwing
What the fuck? Milion, milion siedemset.
I just?
more than a casino, it is a private equity a-hole.
Ty, bo ja nagrywam, mam, mam osiemdziesiąt F P S-ów.
Come on, yeah! And we have planned, we have prepped, and we are ready to go.
Your friend is here!
Uh, yeah, yeah, send her down. Okay.
How do I look? Okay. Oh.
An exciting day!
Is, um, Georgina going to be joining us?
Regrettably, Miss Chang was called back to the mainland. I will be representing the holding company's interests.
Yes, that is, um, that is regrettable.
Mhm. Spoko.
Tak, faktycznie niestety.
If everything is in order, shall we continue?
Yes, there's a few more decisions to be made, but then we can proceed if, uh, if you want to do the honors, that's
No dobra.
Dawaj, łupy będą dzielone.
Cze- czekaj, trzeba strój wejście.
Yy, proponuję trzydzieści trzy procent dla każdego. <laughs>
Nie da się tylu.
A, to szkoda.
O, tak może być, dobra.
time to pick out what you and your team will be wearing on this little adventure.
Jedno na cenę nagrywa.
To ja chcę mieć z taką maską, o. Jak z tego, z, Rain- z Rainbowa jakieś.
We're ready to roll.
You better pull this off.
Glach.
Georgina made a big personal risk making this happen.
Glach.
All right, let's go for it, people.
Lecimy, nie śpimy, chłopaki.
A to jak...
Chłopaki, to jest nasz, to jest skok życia, to jest skok życia.
From Mission Control.
Milion siedemset. No niestety pieniądze nie ma. Nie udało mi się obrazów, ta, ale później możemy.
Mhm.
Dobra, ja kieruję.
Nie.
Bo ja, bo ja, ja wiem co robić. Dajcie mi kierować.
Dobra, ja idę do tyłu.
Get get in, get in, get in.
A ja jeszcze.
Okay, they're expecting these chips today, so get over there in the group sex van.
I słuchajcie się mnie jak coś.
Unless you're total idiots, you'll walk in without any problems.
Bo ja, ja wiem o co chodzi.
Seeing you dressed up like that makes me
Tak, wiem o C B.
Wiem o co B.
feel all fuzzy.
Wiem, co jest pięć.
Wiem co jest pięć, słuchajcie.
It's like your kids putting on their
Ja
Ja
uniforms for their
wiedziałem co...
wiem co jest pięć, panowie.
first day at school. Uh,
Wiem, co jest sześć, panowie.
M M D... Ej, M M W S.
pretty basic A I experiments that swear at me in Russian and want to destroy the world.
Tu nie ma wolnych miejsc, panowie.
O.
Ja za co robię? Pa...
Nie! Przestań. Zamknij drzwi. Zamknij drzwi.
Zamknąłem.
Trzeba ostrożnie jechać.
Nie wyciągaj broni, pamiętaj.
Don't forget, you are private security, like a cop who couldn't pass the fitness test or the psych eval.
Aż mnie korci, ale dobra, nie będę taki.
Look like you're really getting off on the power, and keep your heads down.
O Jezu. No.
No spoko. Widziałem na, na, na ułamek sekundy, jak się przeteleportowaliśmy.
E, Słuchać, słuchać mnie?
<laughs>
Mhm.
Tak.
Widzowie nie wiedzą, mam nową klawiaturę, mam nadzieję, że nie, nie będzie jakoś bardzo słychać na nagraniu. No, dobra, jedziemy. Kurde.
Now play it cool. You're doing your usual day-to-day delivery job.
Ale fa- fajny tunel, nie?
You've done this a thousand
No.
No.
times.
Jak w bunkrze jakimś.
Bez kitu. Tylko nie możesz jechać tam w bunkrze. Dzisiaj mamy kamery też możemy mieć.
Teraz czekamy.
No.
A nam, a, bo nam, a, dobra, bo nam będą jeszcze robić kontrolę.
I tak się zatrzymało.
No. I później ja wam coś pokażę za chwilę.
Ja tu dużo F P S-ów jest. Będziemy.
siedemdziesiąt.
Jakie tatuaże?
Dobra, sześć.
Ale oni powinni, oni się nawet nie skapnęli, że w ogóle jesteśmy podstawieni.
Dobra. Wychodzimy już.
Elo, panowie.
I opłaca się windą podobno, a możemy schodami.
Nie, wyci- nie, nie wyciągam. No to chodź. Ja chcę window, bo ja, ja, ja bardzo lubię window jeździć.
Dawaj, dawaj. Dobra, jest białe, możemy... Nie tu, nie tu. Idziemy tu.
Tu jest strażnik, uwaga.
I musimy... I musimy we dwóch. Nie, jest na biało, więc nic się nam nie stanie. Chodźcie za mną. O, i pokazuje nam, gdzie iść.
Tylko powoli, wiesz, nie wzbudzamy podejrzeń.
Chodź, no możesz biegać, możesz biegać.
Dobra, uwaga. Trzy,
Teraz.
Ej, ale tu co mam robić?
cztery.
A musisz E wcisnąć.
Poczekaj, no. Uwaga.
Teraz. No.
No bo to dawaj jeszcze raz.
No, zaliczyło, zaliczyło, zaliczyło.
A, dobra.
Biegniemy, biegniemy. I teraz, teraz ja hakuję, a wy zbieracie. I musimy przed czasem wyjść, bo jak gaz wyjdzie, no to musimy od nowa, bo będzie alarm. A spróbujmy tak bez alarmu. A patrz na to, patrz na tą scenkę.
Oh, oh, you're here. Why didn't they say something? Man, they never tell me nothing, you know?
Może muzykę się podłoży i chuj.
<sighs> I'll get it open for you. <clears throat>
Ja współczuję temu typowi. Tak pracuje, jest miły bardzo.
<laughs>
Jest bardzo miły.
No bardzo, bardzo,
It's a heavy door.
A patrz na to.
bardzo miły.
Bardzo
Ain't much getting through here. There.
miły. No, ale dostał ode mnie w, w twarz, no.
<laughs> To było dobre, dobra.
Dobra, trzeba hakować.
No zbieramy.
Dobra, ja wam tu zhakuję.
No bo ja zbieram jak coś.
Te. Zbierajcie, zbierajcie. Ja hakuję.
Ej, a gdzie to się zbiera, ty?
Masz tutaj na radarze pozaznaczone te literkami.
Ej, ale tu nie... Aha, dobra, B.
Jak to się z tego... E, tu.
Na dwie minuty mamy. Jak najwięcej.
Ej, bo ja nie umiem tego hakować. E, tap. Źle. O, sygnał mecz. Dobrze.
A nie da...
Trochę za długo to zrobiłem.
Ale, ale tego nie, nie da tam się tak zwalić, że się alarm włączy, tak?
Dobra. E, właśnie trzeba przed czasem. Widzicie ten czas.
Dobra, mam jedno ten.
Minutę.
No widzimy, minuta.
Dwie minuty. Ja hakuję.
Dobra, zebrałeś już jedną część? Które masz jeszcze odblokowane?
E, H, H. Ale już się nie opłaca chyba. Albo dobra. Weźcie trochę.
Nie jest odblokowane H chyba teraz. A D miało być odblokowane.
H jest. H jest otwarte.
A D?
H jest.
Nie opłaca się.
Chyba zbierajcie to.
Ja już zbieram.
Dobra, ja idę już.
Ja. W ciągu piętnastu zdążysz. Brzecha, już odchodź, odchodź. Dobra. Dobra już. Koniec, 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 koniec.
Uciekajcie już, wychodźcie.
Szybko, Brzecha.
Dobra, siedem, sześć. Dobra, już, już. Już. Już, wszystko, koniec. Dobra. Yy, teraz.
Ty masz, ty masz kartę dostępu, nie ja.
A, nie, wszyscy mają.
A dobra, X.
Dwa, trzy, cztery. Dobra, po cichu wszystko.
Dobra, ja wam pokażę. Trzeba iść teraz na schody. Bo tu się i tak, i tak nie, nie wiedzą, co się dzieje. I pokażę wam coś. Ja to zrobię. Tylko nie wyciągajcie broni. Łup to.
Znaczy torby nie ulegną uszkodzeniu prędko.
Jeśli to... Nie, nie będą strzelać. Właśnie zrobimy tak, żeby nas, w nas nie strzelali. Dobra, idziemy. Bo oni nic nie wiedzą, widzisz to?
No nie.
I jak na przednią kamerę przejść?
Yy, kółkiem myszki, naciskasz kółkiem myszki. Dobra.
Ej, weź trochę się oddal.
Yy, zmienia ci się ta maska.
Ojej, podwójny hak musiał być, a dobrze, że zdążyłem. Jeszcze raz.
Dobra.
No, idź.
I poczekajcie, poczekajcie. Przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy.
Czemu rozbić piastek?
Trzeba, widać było ludzika. Dobra. Dobra, kontrol.
Idziemy, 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 idziemy.
O kurde!
Siedź.
Blokowałem się.
Dobra. Czy ja będę to w pierwszej osobie.
Weź się, ty idź.
Dobra, weź.
Ja to nie... Filip wie co... Dawaj, dawaj i wiesz pukawkę na niego.
Dobra. Idziemy dalej.
Gdzie, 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 gdzie?
Czej, czej, nie biegniemy, nie biegniemy.
Nie biegniemy, trzeba kucnąć.
Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. O, dobra, poszedł tam. Trzeba przejść. I tu. I tu macie szatnię.
Ty, bo on idzie w moją stronę, kurde no. Nie, nie idę do was.
Nie, co? Tutaj szatnia przecież.
Nie, nie idę do was, nie idę do was.
What?
To co ja to tam jeszcze piszę?
Ej, jak, jak tu wejść?
Dobra, jestem sas.
Mam, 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 mam torbę, mam.
A ty brzecha masz?
Mam torbę.
Ubrałeś się?
Nie.
Idziemy na miejsce.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
A kto ma to torbę?
Ja nie wiem, ja mam już swoją, wziąłem.
Znaczy nie, nie, tu nie przechodzimy.
Gdzie, poczekaj, poczekaj Filip, e, bo ja teraz nie wiem, zaraz zwalę coś.
Tu nie przechodzimy. Oh, tylko nie uderzcie w nich.
Chłopie.
Chodźcie. No idziecie? No przebraliście się chyba.
No tak, wiem, ja idę do ciebie, tylko muszę przejść, ty.
Chodźcie tu. I tu jest kasino. I przechodzimy przez kasyno i patrzcie, za, chodźcie za mną później. Chodźcie. Tylko broń chowamy. Wszyscy jesteśmy. Chowamy broń.
Mhm.
Wiesz co?
No, to za teleport był. Teraz pisze do mnie jeszcze ten w C S A. Za długo nam to idzie.
Napisz, że robisz nawie- największy ten nap- najlepszy napad.
No piszę, że... Piszę, że, że, że przegrywamy ciągle. <laughs>
Ja mam policję.
Dobra. Właśnie dobrze, że macie.
Ty, a oni nic nie wiedzą?
Trzeba, trzeba wyjść stąd, z kasyna, no. Głównym wyjściem. Ale patrzcie, ale patrz na to, patrz na to. Idziemy. Do wyjścia.
Blokowałem się.
<clears throat>
A nie, nie może tu biegać?
Nie. Po drugie raczej...
Przecież to jest kasyno.
Po drugie raczej nie, chcia, nie chciałbyś tu biegać.
No i chodźcie za mną. Biegnijcie za mną.
Poczekaj.
Czarny ekran?
No. O.
No. Ale patrz, patrz, patrz. Oni zostawią tu lukę taką na wprost. Widzisz? Patrz, oni są po bokach.
Mhm.
I patrz, patrz. Idziemy, biegniemy prosto. I oni nas nie widzą. Biegniemy prosto, prosto, prosto. I jak będzie jakieś auto czteroosobowe na ulicy, to bierzemy.
Spoko. Dobra, walić.
Au, e, policja nas goni.
Policja, widz, widzą nas.
Ale nie, nie widzą nas. A nie, widzę. Dobra. E, jedziemy.
Strzelają.
Patrzcie, patrzcie, pa, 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 pa. Jedziemy.
Nie, nie, nie.
Zamknij drzwi, mordo.
Nawalamy do nich czy nie?
Mm.
Nie, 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 nie. Kurw.
Ty łup zaraz stracimy.
No jak to jedzie?
Chłopie, wysiądźmy może z tego, co ja, ja trzysta I Q robię, typie.
Dobra, kieruj, kieruj, kieruj.
Ja wychodzę w ogóle z tego samochodu.
A, ale no trzeba jakoś się schować przed policją. Szybko.
A tu. Stój w tym miejscu.
Dalej można, tu, tu nie ma tego. Ulicy chyba.
Jest.
Dobra.
Jest, bądźmy w tym obszarze po prostu.
Dobra, dobra, ze dwóch.
Ty widzą nas, e! Zobaczyli nas.
Oj.
Teraz zabiję Rudego.
Widzę, widzę, widzę. <laughs> Szybko, to bierzemy auto, jak kanał kolejny.
Ale nie te, ale nie te auto.
O, tu jest radiowóz, bierzemy go.
Okno.
Szybko, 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 szybko.
No trzymaj się.
O, dobra, ja kieruję.
Kieruj. Kieruj, Brzecha.
Kurde, e, dlaczego mi wsiadło? A, że to kieruje, dobra.
Dobra, je, szukamy, szukamy kanałów, szukamy. Na... Tam jest tunel!
A, dobra, jest. A, jest, dobra.
Nie tu, Brzecha! A.
<laughs> Chłopie, co ty robisz?
<laughs> Spierdol.
Stój! Stój, nie wychylaj.
Nie, źle pojechałeś!
Dobra, dobrze, stój.
Daj mi kierować.
Wysiadamy. Tu są tory, ty pie...
Czekaj, bo muszę wyjść.
No, nie mogę cię ten wywalić, dobra.
No nie da. No nie, lepiej nie wywalaj.
No stój.
Pojedziemy.
Dzień dobry.
Jedź, jedź przez tory.
Weź tego, ty... Weź tego typa. Przez tory, tylko trzeba poczekać w którą stronę. Dobra, tu jedziemy.
Cześć, wceluję w niego. E, widziałeś, tam był chyba pociąg.
Nie wiem, mam nadzieję, że nie trafimy na żaden pociąg. Nie chciałbym trafić, powiem szczerze.
<laughs>
Kur... Nie, na, nadziałem się na jakieś gówno. Nie no, wyjedziemy na tory po prostu. Ui.
No.
Nie no. Może pierwszoosobowy, bo trochę inaczej się jeździ.
Lewo! No i fajnie, czemu wyszedłeś?
Nie wiem, samo mi wyszło. Bez to samo mi wyszło z tego E. Więc nacisnąłem.
Poczekaj, o.
To daj mi kierować, proszę.
Dobra, ja cię będę prowadził, bo, ja, bo to...
I tu w, tu w prawo.
Jedź, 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 jedź cały czas.
No tu w prawo. Nie, tu policja cię nie znajdzie. I w prawo.
Jedź, jedź i w prawo.
No jedź, policji nie ma już.
A, a, bo, a bo to Brzecha kto kieruje? A Brzecha. W prawo.
No daj mi brzeg. No chyba lepiej, bo wyjedziemy jeszcze. O, teraz wy będziemy za chwilę wyjeżdżać.
To jest ostatnia, no. Bo że wiedzę, że mamy stroje takie. Trzeba pistolety sprawdzić, bo mi wyjęło pistolet.
Weź się... Prze... To przebrój się.
Nie da się. No to pojedziemy.
Dobra, jedyna.
To jakiś samolot by się przydał.
jedenaście kilometrów. Dobra, jedziemy.
Bez kitu.
Dobra, jedenaście kilometrów.
Ty, ale nie jedź tędy, nie jedź! Idź inaczej, bo tu kasyno jest obok.
A.
<laughs>
Skrótami szybciej. Tylko w drzewa trochę wal.
O kurde, serio? Idealnie, idealnie w drzewo trafiłeś.
Ups, moje drzwi.
Nie no.
Wiesz co, ja ch- chyba szybciej będę na piechotę.
Nie no, szybciej nie.
No to założymy się.
O kepsa. O!
Jedziemy!
Epa, i teraz ten wyskakuje.
Au!
Kurde, wcisnę F. A to się okazuje, że, że to są ten, podrobione tam wszystko. Czemu masz czerwone oczy?
Różowe. Ha!
Serio?
Platyna! <laughs> Śmieci.
Czemu mam srebro za... Ja tyle się namęczyłem i dostałem srebro, tak? Ja nie robię z tobą napadu już. trzysta tysięcy dostałem.
Eee.
No to i opłaca się bardzo, opłaca się ten napad robić.
No na dwie osoby się opłaca.
trzysta tysięcy. No nie, byśmy to powtarzali przez dwie godziny. A gdzie, a, a gdzie tu premia za pierwszy raz?
trzysta,
Ah, you're here, you're here.
No dobra ta cutscenka
trzysta ileś.
Idziemy.
Come on over to the edge.
jest.
Ta.
No.
Lester sobie ogląda.
To ty wolny jesteś.
We did it.
To ty wolny jesteś.
Cleaned it out.
No bo miałem nagrywanie włączone.
Strasznie.
The diamond was unbreakable, and we...
Ja już, już jestem na sesji.
Ja mam osiemset tysięcy już.
Here, have a swig of that. It is muy bueno.
O, dostałem to też.
Got some for me?
Za pięćdziesiąt.
No. Najlepiej pod latarnię.
I, uh, I thought you went back.
Bo, bo to trzeba każde warianty i dostaniesz premię jak.
Ej, dlaczego jest w napisach, że wróciłeś?
Now, didn't want to miss the celebrations. Duggan's insurance premium has already doubled.
And it'll keep doubling if we hit the place again.
Dobra, brakuje mi jeszcze...
Do you think that's actually possible?
Gdzie jest moja kurwa? Nie
Pisze
We could approach
mam jej.
do mnie.
it the same way. They'll be expecting that, but uh, we come at it from a new direction.
Pana? Dobra, na co tu zbierać?
You're a very resourceful man, Mister Crest.
Here I was thinking that I was retired. Didn't have anything left to give.
Klip został nagrany.
How about now?
<laughs> O, zobacz. Najbardziej wzruszająca scena w G T A.
Brakuje mi jeszcze trzysta tysięcy.
Jak ja...
How did you hack my cell phone?
Jak ja nie lubię ten...
<laughs> You're going to have to work harder for that.
Jak ja nie lubię takich scen teraz całujących się. <laughs> Niech teraz tak spadnę.
<laughs> To gramy.
Dlaczego tak się całowali? Dlaczego się całowali?
No. Bo na co nie mogę?
No nie mogę, ja nie pozwalam aktualnie.
No to masz problem.
Te trzysta tysięcy dostałem z tych zarzutem, jak nie opłaca się totalnie.
Ale jeszcze sto pięćdziesiąt premii.
No dobra, i gówno.
Za lat, pod latarnią.
Dobra.
Typie, głupi jesteś.
No, no to...
Złoto, za złoto byś dostał pięćset tysięcy albo i więcej.
O, no to jeszcze się... To nie opłaca się.
trzydzieści, trzydzieści pięć procent. A jakbyś dostał pół na pół, to byś prawie milion dostał.
No ale byśmy to zwalali. <laughs> Dobra, weź, czemu on pisze do mnie teraz, kurde? Dobra, koniec, elo.
Dobra.
Widzimy się w kolejnym odcinku, elo.